Ja się staram na przykład ignorować, nie? Może ja pożałuję tego, co powiem teraz. Podejrzewam, że pożałuję, bo tak jak mówię, jeżeli pokażecie słabość w internecie, to was będą jeszcze bardziej jebać. Ale w sumie mogę już o tym powiedzieć, no bo to już jest za mną. Pamiętacie psiakobusa, nie? Ja tutaj mówię, że mnie to nie ruszało, tylko pamiętajcie na przykład, że ja byłem... Że to nie jest kurwa prawda, że mnie nie ruszało, bo ja byłem jebany o tego psiakobusa, mimo że nigdy nie było takiej sytuacji, że nie dotrzymałem jakiegoś terminu. Natomiast codziennie na wykopie i oni się teraz cieszą w ogóle, że ja to będę mówić. Będą tam sobie zbijać piątki, że haha, psycha musia dała, haha, udało nam się, nie? Codziennie wrzucali, że przeze mnie psy zdychają w schroniskach z głodu, nie?
Co? Co?
Codziennie, kurwa, byłem zasypywany tym.
Polowanie na zło.
Bo lubiłem, nie wiem, kurwa, po chuj tam wchodziłem.
W przeszłości czas był płynny, szedłem w podświadomości.
Nie wiem, kurwa, po chuj tam wchodziłem, no ale wchodziłem.
W przeszłości czas był płynny, szedłem w podświadomości.
Bo też tam dużo informacji było. I gdzieś to, kurwa, mi z tyłu głowy siedziało.